Ach. Dineczek. Komura dzwoni do Łukaszka. Ciekawe kto to.
Lucas Kane.
Vortiganty z Half-Life'a. <laughs> Lam. Nie, nie masz. Na gitarce mam inne zajęcia. Łukaszek będzie przeskakiwał teraz każdy mebel w domu, jaki jest. Nie żartuję, kurwa. Przez następne pięć minut będę skakał przez każdy mebel w pokoju. Może by tak wyszedł z mieszkania. Albo odbiegł od tego. Nie. Będziemy skakać przez kartony. Ty w to grałeś już? Tak. Co tu się odwala teraz? Znowu skipnąłem część gry i nie wiem, co się dzieje. No nie polecam. Kartony jak mostowiak. Zaraz będzie grubsza artyleria, jak zaczną kurwa kanapy lecieć i stoły. No. David, może wystarczy jak poleci. Poleci z trzy kartony w niego. Nie, no wszystkie meble mają lecieć na Łukasza. Dosłownie każdy jeden kurwa poleci jak coś. <laughs> Akcja jak impreza na emigracji. O! <laughs> Co za kurwa pojeb. Dobrze, że w Stanach nie mają meblościanek, no. Bo by go kurwa na frytki przerobiła. Spoko, jeszcze jest trochę mebli w mieszkaniu. Mamy przez co przeskakiwać.
Uwaga, jeszcze wazon. Dobra. On się odsunąć na bok nie umie? No nie, to Łukaszek... No nie. Niespodzianka. <laughs> On leży, kurwa, na tej podłodze. O chuj to chodzi. Meble tak nie robią? Te wszystkie meble tak robią? Tak. Czekaj, bo dostałem, kurwa, kasetą w brzuch, bo czytałem czat. Dopóki wszystkie meble tak nie zrobią, to będziemy tak robić cały czas. Bo to jest dobry writing. Dobra, już chyba wszystkie meble poleciały, nie? Ten wiatr ze ściany wieje chyba, nie wiem, z tego, z... Z balkonu, kurwa. <laughs> O, jeszcze trochę mebli jest, no tak. Wyprowadzkę po pijaku. Zamknie lodówkę, bo chłód ucieka. I Łukasza będą aresztować.
It happened again. Somebody died in the Lavomatic. I saw it like I was there. Agatha's dead, so who's gonna tell me what's going on?
Put your hands in the air.
Damn, the police. They already found me. I'll spend the rest of my days rotting in prison. Never find out what really happened.
Uwaga, kurwa.
No, it's not gonna happen like that.
Ja już się nawet nie odzywam. Oglądajcie.
Stop or I'll shoot! Don't move, asshole.
Mhm.
New York Police. Don't move.
Ale drifta helikopterem zrobił. Nie no, to już jest kurwa surrealne. Jeszcze się nie zaczęła gra nawet. Jakbym mangę Belzebuba czytał. Co tu się dzieje? Pyskiem helikopter leci na Łukasza. Wyżej musisz, wyżej. O kurwa! Straciłem żyćko. Się zaczytałem na czacie. Muszę czatu nie czytać, muszę robić misję.
Did you see what that guy just did? Shit, that's crazy.
Nie no, to już jest sztuka, brawo.
We need to catch him. Next time he won't get away.
O kurwa. Kondolencje dla kucharza. Będziemy kontynuować po szczochu. Przepraszam na chwilę.